Dzień dobry Państwu, przed mikrofonem Marek Bober, a dzisiaj gościem Radia Polonii dwa tysiące jest ksiądz Andrzej Sanko. Witam księdza serdecznie.
Witam, szczęść Boże.
Ksiądz Andrzej Sanko pochodzi z Sokółki na Podlasiu, jest katolickim kapłanem i od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku posługiwał na Białorusi. W roku dwa tysiące dwunastym w diecezji odesko-symferopolskiej na Ukrainie został proboszczem w Wiliczewsku. Proszę nam przybliżyć samą parafię i diecezję.
Historia tych ziem położonych nad Morzem Czarnym, które Rzymianie nazywali Morzem Gościnnym, bo to jest bardzo piękne i takie spokojne morze. Ona jest, ta historia związana bardzo mocno z historią Polski i katolicyzmu, bo niestety tutaj nad brzegiem Morza Czarnego, gdzie praktycznie leży nasza diecezja od Rumunii aż do Morza Azowskiego, właśnie Tatarzy pędzili swoich, swoich niewolników. Pamiętamy pieśń o spustoszeniu Podola Kochanowskiego i ta ziemia bardzo piękna jest przesiągnięta, można powiedzieć, tymi łzami, nawet nie tylko tysięcy, ale setek tysięcy ludzi, którzy z Podola, z Litwy, nawet z centralnej Polski byli właśnie, że tak powiem, tutaj pędzeni na Krym, a z Krymu następnie byli wywożeni, sprzedawani właśnie do krajów arabskich. <clears throat> W latach trzydziestych Kościół właśnie był dobrze tutaj rozwinięty, ale w czasach właśnie sowieckich były represje i praktycznie wszystkich księży, biskupów rozstrzelano i też były specjalne obozy koncentracyjne dla, dla katolików, nawet dla dzieci katolickich, gdzie na, na przykład na Wyspach Sołowieckich, gdzie te dzieci męczono, trzymano w takich strasznych warunkach tylko dlatego, że ich rodzice byli katolikami. Jakby tego jeszcze było mało, to w trzydziestych latach, w końcu trzydziestych lat były, był ten głód na Ukrainie, ponad osiem milionów ludzi i po wojnie wywózki. Dlatego tutaj bardzo mało mamy katolików, ale, ale są, prawda? I
Mało to znaczy ile? Ileż?
to jest jeden procent na dziesięć milionów mieszkańców tutaj nad Morzem Czarnym.
Nie.
No tak plus minus jeden procent, nawet, nawet trochę mniej, ale jak ja często mówię swoim parafianom, bo mam e, trzy parafie do obsługi, to my mamy, nas jest niewielu, ale nasza wiara powinna być wielka i mocna. I też y, chciałbym taki zrobić mały, małe wprowadzenie, w jaki sposób ja zostałem księdzem, bo nigdy nie planowałem, bo właśnie zawsze chciałem zostać żołnierzem.
I kiedy w latach, w końcu lat osiemdziesiątych szedłem do wojska, to właśnie przed kościołem w Sokółce zawsze była piętnastego sierpnia był apel, na którym wspominano wszystkich poległych, chociaż jeszcze były to czasy komunizmu, prawda? I wtedy właśnie ksiądz świętej pamięci Tadeusz Kalinowski, prałat, który był wielkim takim bojownikiem o wolność Polski, on prosił Matkę Bożą, Matkę Bożą Ostrobramską, która jest na frontonie kościoła w Sokółce, żeby się opiekowała tym żołnierzem, który idzie do jednostki w Olsztynie i nie wiadomo, czy zachowa tam wiarę, prawda? I właśnie przez cztery lata byłem w Ludowym Wojsku Polskim, a kiedy przyjechał w dziewięćdziesiątym pierwszym już do Polski wolnej, że tak powiem, ale to jest to właśnie względne, prawda, ta wolność, to, to zależy od nas. Jan Paweł drugi to właśnie byłem żołnierzem, jednym z wielu żołnierzy, którzy po prostu no, czuwali nad jego bezpieczeństwem. I stało się coś ciekawego, ponieważ on na koniec takiego pracowitego dnia, od czwartej rano do praktycznie dziewiątej wieczór, byliśmy z nim i nikt się nas nie pytał, czy jesteśmy głodni, czy coś piliśmy, czy chcemy odpocząć, prawda? On sam podszedł do nas, żeby nam podziękować. I na przykład było to właśnie dla nas wielkim szokiem, bo mieliśmy do czynienia z generałem Jaruzelskim i z innymi właśnie takimi ludźmi, którzy zajmowali wysokie stanowiska. Oni nigdy za nic nie dziękowali. Raczej, raczej właśnie byli dość, dość, że tak powiem, niekulturalni. I kiedy właśnie on podał mi rękę, to coś jakby, jakby ze mną się stało. I człowieka, który był dość, delikatnie mówiąc, nastawiony do kościoła, tak ostrożnie, nawet, nawet krytycznie, no, zostałem takim, że tak powiem, rycerzem Chrystusa. I kiedy podszedłem do generała, który przyjechał do nas, że chce, że chce iść do seminarium i marzy o tym, żeby wyjechać na wschód, pomagać tym ludziom, którzy tam za tą wschodnią granicą właśnie mieli gorzej niż my w Polsce, to on powiedział, że nie wie, co, co na to mi odpowiedzieć. I właśnie tutaj wśród tych parafian, swoich trzech parafii, jedna parafia jest czysto polska, to świętego Józefa nad samym morzem w Sanżejce, druga parafia jest mieszana, to jest Iliczosk, miasto nazwane na cześć Lenina, właśnie, osiemdziesiąt tysięcy ludzi, gdzieś koło stu parafian. Mamy msze święte w języku polskim. Tutaj dzięki temu językowi to kościół się ostał. W języku ukraińskim, w języku białoruskim, bo też są Białorusini, i też i po łacinie mamy msze święte, które nas, nas jednoczą. A trzecia parafia świętego Alberta Wielkiego to jest niemiecka parafia, ponieważ właśnie na, na wsiach żyli niemieccy koloniści od dwustu lat, a w mieście było czterdzieści, to znaczy w mieście w Odessie było czterdzieści tysięcy Polaków. I są zabytki, jakby Państwo kiedyś chcieli, jak tutaj się ta sytuacja uspokoi, mamy taką nadzieję, już nie będzie się czego bać, to, to zapraszamy, bo to jest miasto rzeczywiście bardzo, bardzo katolickie. I też e, nawet dzisiaj e, przychodzili nowi, nowi parafianie, ponieważ z powodu tej sytuacji, tej agresji rosyjskiej, ludziom się jakby oczy bardziej otwierają. Wcześniej no, byli, wierzyli w to, że Związek Radziecki gwarantuje nie tylko jakiś pokój w tym regionie, ale też i to jest e, źródło kultury, e, jak, jakiś nośnik jakiejś e, wiary, religii, ale nawet dzisiaj ta, ta wiadomość, że <clears throat> wczoraj właśnie z, z karabinem w ręku jeden z księży prawosławnych właśnie brał udział w, na, w napaści na, na ludzi i dwoje zginęło, to, to, to wstrząsają tutaj ludźmi i ludzie nawet otwarcie przychodzą, mówią, my nie chcemy chodzić do e, kościoła prawosławnego Roskie, ro, e, moskiewskiego patriarchatu. No my też wiadomo, że bardzo spokojnie ich przyjmujemy. Niech się Państwo zastanowią, pomyślą, bo tu nie, nie tylko chodzi o przynależność do jakiegoś kościoła, tylko żeby ci ludzie odnaleźli siebie, bo często bardzo wielu z nich, nawet po czterdziestce i więcej mają lat, oni po prostu często przychodzą tak jak małe dzieci, pytają, e, proszę księdza, ja, moja mama była Polką, ojciec był na przykład Rosjaninem czy Ormianinem, a kim ja w takim razie jestem? I trzeba tym ludziom tłumaczyć, że oni sami mają szukać właśnie odpowiedzi na to pytanie, bo przez tyle lat tego komunizmu, który tutaj, że tak powiem, jeszcze się nie skończył, bo my jako jedyna wspólnota religijna w naszym mieście nie otrzymaliśmy placu pod budowę kościoła. Wszystkie inne wspólnoty otrzymały, prawda? A my, a my po prostu <laughs> jesteśmy, że tak powiem, nadal prześladowani. Te, te czasy takiego złego traktowania katolików nie, się nie skończyły, bo nawet jeżeli czytamy Dostojewskiego, to tam w jego tej powieści Idiota e, mamy właśnie jedno z największych przekleństw, obraźliwych słów, to jest właśnie katolik albo jezuicka dusza. I to w kulturze rosyjskiej funkcjonuje, a tutaj ona jest bardzo mocna, dlatego że bardzo dużo też mieszka Rosjan. Na Ukrainie mieszka około dziewięć milionów ludzi, którzy się deklarują jako ludzie związani z kulturą rosyjską, prawda? Ale ciekawa rzecz, że oni uważają się za, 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 za ukraińskich patriotów.
I właśnie ta sytuacja, która tutaj jest taka bardzo konfliktowa, ja też e, właśnie odpowiadałem często mojej rodzinie, która e, mieszka w Polsce i w Londynie też e, bracia i siostry mieszkają, bo mam czterech braci, dwie siostry. E, kiedy oni dzwonili w czasie, kiedy tutaj rozstrzelywano ludzi w, w Kijowie i w Odesie były jakieś terrorystyczne akcje, wcześniej już dawno właśnie przygotowane. I oni prosili mnie o wyjazd stąd, to mówiłem, no nie mogę wyjechać, bo nie mogę zostawić tych ludzi, prawda? Oni potrzebują mnie i potrzebują tego wszystkiego, co, co niesie ze sobą właśnie tradycja i katolicka, i polska, prawda? I oni o tym wiedzą, oni nas nie nazywają Kościół katolicki, tylko oni nas nazywają Polacy, prawda? To są Polacy. I można to traktować jako komplement, <laughs> ale, ale można, najczęściej jest to, jest to właśnie jako, że tak powiem, no jakieś takie wyzwisko, bo, bo jesteśmy nadal spostrzegani jako ludzie, którzy po prostu, no, no trzeba by było bardziej ten temat rozszerzyć, no ale w większości Kościół katolicki stanowi zagrożenie dla tego bardzo będącego na usługach państwa właśnie Kościoła prawosławnego, który jest no, państwowym, zawsze był, prawda. I tutaj szykujemy się teraz do, do misji świętych. Pierwszy raz w historii tej parafii. Jeszcze od czasów rewolucji będą, będą misje. Będzie prowadził tę misję ksiądz biskup Kazimierz, Kazimierz z Białorusi. I ludzie, ludzie właśnie się szykują całymi rodzinami, uczą, uczą się pieśni właśnie polskich, e, ukraińskich i niemieckich. E, I też będzie poświęcenie ołtarzy, które udało nam się e, zrobić właśnie w tym kościele. E, Właśnie dzięki też pomocy naszych rodaków, e, szczególnie z oceanu, bo wcześniej, e, kiedy był spokój, to mogłem docierać do, do Polski, tam mówić kazania czy głosić jakieś rekolekcje, ale to bardzo daleka, <laughs> duża, długa droga.
No właśnie, pro, proszę księdza, czy, czy Polonia amerykańska mogłaby udzielić jakiejś pomocy?
Jak mówią, tak, tak, Polonia amerykańska, szczególnie z Nowego Jorku nam e, trochę pomogła, ale byśmy prosili, jeśli ktoś by chciał pomóc, bo jeszcze nam brakuje konfesjonałów, e, ławek, e, jeszcze kościół nie jest wymalowany, przydałyby się jakieś freski, prawda, to byśmy byli bardzo wdzięczni. E, nawet, nawet mamy dzwon Jan Paweł drugi, ale taka e, ciekawa rzecz, że ten dzwon przez trzy lata nie mógł dzwonić. Ze względu na to, że po prostu sąsiedzi pisali do, i zawiadamiali policję, prokuraturę, że, że to im przeszkadza, prawda. Teraz już z powodu tej sytuacji już jest lepiej, prawda.
Tak, a w, a w jaki sposób Polacy z Ameryki mogliby się z księdzem i z parafią kontaktować?
Także e, otóż e, po prostu można znaleźć nasz, e, e, nasz adres na, na internecie, a też e, po prostu no, wpisać moje imię i nazwisko Andrzej Sanko, prawda, nawet na Facebooku, tylko że ja mam takie, taką literkę X, czyli Krzyż Świętego Andrzeja na początku przed, przed moim imieniem i nazwisko, nazwiskiem, prawda? Albo po prostu na oficjalnej stronie naszej diecezji, czy też ja właśnie chyba, chyba wysłałem też do Państwa informacje, to ja po prostu jeszcze powtórzę te dane, które są, prawda? No to wtedy, wtedy po prostu można, można będzie, czy nawet mam taki prosty Skype, Ojciec Duchowny, bo pełnię funkcję właśnie Ojca Duchownego tej diecezji, czyli jestem odpowiedzialny za formację księży, sióstr zakonnych i też po prostu wiernych świeckich, żeby katolicy byli, że tak powiem, na poziomie, po prostu swoim życiem pokazywali Ewangelię Jezusa Chrystusa, prawda? <clears throat> Także Ojciec Duchowny, taki prosty Skype, a moje nazwisko Sańko, prawda? Andrzej Sańko. No. I parafia Iliczosk. Także bardzo jesteśmy wdzięczni za tą możliwość, że Państwo e, dali nam możliwość, e, mnie w imieniu moich tych parafian, tych, tych ludzi, którzy po prostu jeszcze nie wiedzą, kim są, ale bardzo są chętni, bardzo są, że tak powiem, zainteresowani, żeby się dowiedzieć, tylko to jest duży trud. I też proszę o modlitwę o pokój, bo tak jak w Stanach Zjednoczonych i w Chicago wiem z opowiadań moich jakichś przyjaciół, którzy tam byli, że jest to wspólnota międzynarodowa. U nas też jest ponad osiemdziesiąt narodowości różnych, prawda? I nie jest to proste, żeby ten pokój był, żeby to porozumienie było między ludźmi, prawda? No, ale, ale trwamy i, i po, będziemy się też za, za Państwa e, modlić. E, I ja może też, jak to już się wszystko tak skończy, bo to trwa już pół roku, że ludzie przychodzą, boją się, bo po prostu no, na, na ich oczach, można powiedzieć, e, dzieją się straszne rzeczy, to ja wtedy może jeszcze coś do Państwa, do, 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 do Waszego kuriera napiszę właśnie z, z, stąd, żeby było wiadomo, jak my to przeżywamy, bo e, nasz główny wysiłek to przede wszystkim e, e, trud, żeby nasi parafianie tutaj w tej niedużej wspólnocie katolickiej się nie podzielili z powodów politycznych czy, czy jakichś, prawda, żeby oni byli razem, żeby się rozumieli, mimo że każdy ma swoje jakieś poglądy, prawda. I to jest bardzo, bardzo ważne.
I też, że tak powiem, ta kanonizacja, która była Jana Pawła drugiego, ona też, też nas w jakiś sposób umocniła, bo w naszej katedrze w Odessie, która była całkowicie zdewastowana, i powiem tak notabene, że jest ziemia pod katedrą, nie należy do Kościoła katolickiego. Jest własnością komunistów tutaj ukraińskich, którzy są oligarchami z rodziny Symonenko. I nasz właśnie ksiądz biskup Bronisław zawsze odważnie broni właśnie i praw człowieka, i prawa Kościoła do tego, aby być wolnym, prawda, żeby oni nam oddali, bo bardzo dużo kościołów jest nieoddanych, nawet niedaleko stąd nad brzegiem morza jest piękny stary kościół, właśnie, który zbudowali koloniści niemieccy dwieście lat temu. I ten kościół jest przerobiony na fabrykę i próbowaliśmy, czyniliśmy kroki, żeby został oddany, ale niestety były prezydent Janukowicz podarował go swemu koledze, jakiemuś e, miliarderowi z Tadżykistanu, prawda? I jest tak mocna ochrona, że nawet nie możemy podejść blisko do tego kościoła. Chociaż jest to właśnie zabytkowy obiekt i e, właśnie został tak mocno zdewastowany, a jest cmentarz wokół niego. Ale nikogo to nie obchodzi i mamy nadzieję, że no, to poszanowanie praw człowieka e, nastąpi, że przyjdą takie czasy, że, że, że zostaną oddane kościoły. Niedawno też miałem spotkanie w sobotę z księdzem biskupem Jackiem Pylem z Krymu, który przyjeżdżał do nas do Odessy, bo był odpust. I właśnie on mówił o bardzo trudnej sytuacji naszych dziewięciu księży polskich, którzy są na Krymie, bo tam też jest nasza diecezja, czyli Odesko-Symferopolska. Właśnie i był z powodu wydarzeń w Odessie czytany list naszego ordynariusza, księdza biskupa Bronisława Biernackiego, i powstały tam właśnie głosy, bo my jako Kościół katolicki byliśmy i jesteśmy bardzo mocno, że tak powiem, inwigilowani. Nie tylko wcześniej, za poprzednich rządów, ale teraz też tak nam się przypatrują, prawda, jako jakiejś zagranicznej organizacji, chociaż Kościół katolicki jest uniwersalny, prawda, po całym świecie. I właśnie były głosy, żeby takich listów nie było, o tym, że jacyś separatyści doprowadzili do, do śmierci wielu ludzi i tak dalej, bo tu już jest teraz Rosja. Nawet sami parafianie po prostu takie, takie wygłaszali opinie. No ale jesteśmy jedną diecezją, to znaczy, że Stolica Święta nie uznaje aneksji Krymu i nasz ksiądz biskup tutaj w Odessie, on jest Polakiem z krwi i kości. Przez trzydzieści pięć lat był proboszczem w parafii Bar, w miasteczku Bar, on po prostu nadal jest biskupem Krymu również, chociaż tam już jest granica innego państwa, prawda, ale tam nad, są kościoły bardzo stare, zresztą początek chrześcijaństwa w Ukrainie to jest właśnie Krym. Papież Klemens pierwszy właśnie w końcu pierwszego wieku był tam zesłany jako niewolnik i wtedy właśnie on też został tam zamordowany na Krymie i on jest właśnie patronem naszej, naszej diecezji.
Gościem Radia Polonii dwa tysiące był ksiądz proboszcz Andrzej Sanko z diecezji odesko-symferopolskiej. Dziękuję księdzu uprzejmie.
Bóg zapłać, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia życzę.
Dziękuję.